Cześć siemaneczko, witajcie w kolejnym odcinku, w kolejnym filmie u majstra na garażu. Trochę syfu tutaj. E, majster dostał Mercedesa. Mercedesa jeszcze nie było na kanale. Nie było? Chyba nie było. E, Mercedesa jeszcze nie było. E, mamy fajnego M L-ka. M L W sto sześćdziesiąt trzy. Troszkę sobie tutaj postoi u majstra. Co będziemy działać? E, trzeba by mu, trzeba by go doprowadzić do stanu używalności. Majster pościągał plastiki tu spod progów i tak to wygląda, no, troszeczkę nieciekawie. Aczkolwiek to jest tylko nalotowa rdza. Także według mnie jest ok. E, śrubokręt nie wchodzi, więc wydaje mi się, że coś z tego będzie. Tak to wygląda przed robotą, a po ściągnięciu plastików. Tutaj sanki, zawieszenie, tutaj majster pomału już rozkręca wszystko. Powoli działamy. Dzisiaj majster testował swoją piaskarkę. Gdzieś tam kiedyś zakupił w U K. I tak testowałem, czy to w ogóle pod tym będzie schodzić, ale widzę, że, że fajnie. Jestem zadowolony, powiem wam. Fajnie, bo nikt tu jeszcze nic nie ruszał. O, tu prysnąłem. Też fajnie yy, to wszystko wychodzi. To jeszcze nie myte jest oczywiście, wiadomo. Yy, sanki na pewno pójdą do piachu. Nie wiem, czy to sam będę piaskował, czy, czy oddam komuś, zobaczymy. Yy, I, I myślę, że będzie fajnie. Nie ma tutaj tragedii. Troszkę rdzy jest, ale to jest nalot. To jest to nalotowa. Yy, troszeczkę gorzej jest na progach. Później wam pokażę. <clears throat> Ale tak jak mówię, śrubokręt jeszcze nie wchodzi. Według mnie jest ok. Co tu? Nadkola są w miarę w porządku. Tam troszkę rdzy, wiadomo. Jak w każdym samochodzie. Będziemy działać. Tak jak mówię, dzisiaj testowałem piaskarkę. Jak tutaj będzie? Mam plan na to. Mam tutaj na to plan taki, że oddzielę sobie. Tutaj mam taką kurtynę, jak ostrówka kiedyś robiłem. Tu mam taką kurtynę przez środek garażu. Zawieszę, zawieszę ją tutaj, żeby nie nasyfić tamtą stronę. I wtedy mógłbym na tej stronie piaskować. Okleimy go całego. Na pewno dojdę w prawie wszystkie miejsca. Nie szczotką, piaskarką będzie lepiej. Tutaj opróbowałem nawet gdzie są przewody e, hamulcowe. I fajnie to zaczyna czyścić. No tylko tak psyknąłem dwa razy, bo nawet nie mam ubrania.
Gdzieś tam jest schowane. Czy tutaj po ramie. I to będzie fajnie, wszystko tu wszędzie można będzie dojść. Myślę, że to będzie dobra opcja. Przypiaskować. No i później będziemy malować pewnie tymi farbami, co ostatnio Grand Witarkę. Myślę, że to będzie fajnie. Oh, ale na razie biorę się za rozkręcanie. Troszkę się tu nasyfi, ale tak jak mówię, jak przedzielę sobie garaż na pół tą kurtynką tutaj, oddzielę go od podnośnika, to myślę, że będzie fajnie. Górę się oklei, wiadomo, żeby, żeby nie zapiaskować lakieru, nie? To, to normalka. Zaraz ściągam koła, nie wiem gdzie to wszystko wsadzę, muszę gdzieś tu zrobić miejsce, żeby te wszystkie elementy poskładać. I myślę, że damy radę go uratować. Tutaj jest najgorzej z tyłu na progach. Jest troszeczkę rdzy, ale tak jak mówię, śrubokręt jeszcze nie wchodzi. Kawałek blachy tu jeszcze zostało, to tylko się wyczyści, przypiaskuje, zamaluje i myślę, że będzie git. Myślałem, że tej rdzy troszkę jest mniej, ale, ale jest troszkę więcej niż myślałem. No nic. Eee, biorę się za robotę. Relacja będzie pewnie długa i podzielimy to na kilka odcinków. Ale myślę, że zrobimy z tego Mercedesa coś, coś dobrego. Będzie to jeszcze jeździć. Fajny, bo motorek ma dwa przecinek siedem chyba litra. Tylko właśnie dieselek. No jak dla majstra to, to nie wolałby benzynkę. No ale ale myślę, że go uratujemy i, i będzie jeszcze jeździł i jeździł, więc y, ja biorę się za robotę. Rozkręcam to na razie wszystko. Y, przyszykuję garaż y, pod tą robótkę i widzimy się później. E, no to lecimy, mały update'cik. Wiem, wyglądam jak kuminiorz. E, mały update'cik e, z Mercedesa. Z Mercedesa M L. To, co z niego wyciągnąłem, to wszystko leży tutaj. Dyfer, no i całe zawieszenie. Plus jeszcze kilka takich dziwnych, śmiesznych rzeczy, które były pod spodem. Dla mnie przynajmniej dziwnych. Nie wiem jak dla was, może wy wiecie. E, może wy wiecie, co to jest. To było pod spodem. Wygląda na to, że było to wygłuszenie. E, ale tylko z przodu, tak jakby pod fotelami. Tylko dlaczego pod podłogą od strony wody, a nie na górze pod fotelami? Dziwnie, bo tu gdzie puścił klej, to jest wszędzie pełno piachu i <laughs> zapewne soli. I to wszystko się działo pod spodem.
Nie wiem, ja bym tego nie dawał w ogóle z powrotem. Znaczy to na pewno nie, trzeba było zamówić maty nowe, ale troszkę śmiesznie, po co to Mercedes tam wsadził. Zapomnieli z góry dać? Nie wiem. Zobaczymy, chodźcie pod spód. A, bo znowu ta lampa i będzie mrygać, tak? Tak to wygląda pod spodem. Nie jest źle, troszeczkę rdzy na ramie, wiadomo. Podłoga nawet, nawet spoko. Tu są właśnie te miejsca, gdzie były te e, maty. O ile ta strona jest w miarę jeszcze ok, chociaż tu, gdzie są mocowania, już bierze, e, to po drugiej stronie jest trochę gorzej, bo tam, gdzie rama, tutaj musiało być więcej wody się dostać, no to rdza już łapie pod tymi gumami właśnie. Dlatego mówię, nie wiem, po co to tu było dane. Tak samo tutaj, gdzie się klej poodklejał, to jest wszędzie rdza. E, tutaj jest w miarę czysto, ale mówię, mocowania śrub, albo o tutaj puścił klej, no i rdza wchodzi. Dla mnie to trochę bez sensu, że to tu wstawili. Ale z kolei z tyłu nie było i zjadło. No nic. Nie wiem, zobaczymy, czy to będziemy wstawiać. Eee, trzeba to trochę obczyścić z tego błota. Wszystko trzeba obczyścić z tego błota, majstera, nie trochę. No wiem, wiem. E, wszystko czyścimy z tego błota i majster to spróbuje swoją piaskarką wypiaskować e, całość. Zobaczymy, jak to pójdzie. Czy to się da w ogóle zrobić. No i co, tutaj tył. Mówię, podłoga jeszcze nie jest tragiczna, aczkolwiek tutaj są takie miejsca z tyłu. O, z jednej strony i z drugiej. Też to nie wygląda za ciekawie. Ale śrubokręt jeszcze nie wchodzi, więc yy, na pewno jest to do uratowania. Czy nie? Co myślicie? Nie, no uratujemy. Yy, misja była ściągnąć bak stąd, bo jest strasznie długa rura i tu przechodzi yy, pod tym bez podnoszenia ramy. Była misja. Jeszcze pół baku paliwa jest, ale powiem wam, że nawet to poszło. Rura jest giętka na szczęście. E, tak więc udało się to ściągnąć bez problematyki. No i tak jak mówię, nadkola są jeszcze w miarę. No ta powierzchowna rdza tu tył trochę wziął. Przód jest w ogóle w porządku. Nie jest źle. Majster doprowadzi to do stanu i składu, ładu. Będziemy to, mówię, wszystko piaskować. Spróbuję to wypiaskować swoją piaskarką. O, tam stoi. O, taką ło. Tylko muszę zabezpieczyć garaż i będziemy działać.
Tak, to nie jest źle. Dobra. Ja się biorę za sprzątanie tego syfu tutaj wokoło, bo tu jest kupa błota, kluczy. Muszę to wszystko posprzątać. I to muszę poukładać też. Tu przez środek garażu pójdzie kurtyna. Jak będę to piaskował. A zresztą zobaczycie, pokażę wam, jak to pomontuję. I co? No i będziemy działać. Yy, tak więc, jeżeli macie ochotę pooglądać sobie, jak majster yy, ogarnia Mercedesa M L-a, chyba drugi rok, dwa tysiące drugi, yy, no to wbijajcie na kanał. Dajcie łapkę w górę, jak wam się podoba, a jak nie, to dajcie łapkę w dół, <laughs> jak się wam nie podoba. Yy, no i co? I to tyle z M L-a. Ja się z wami żegnam. I do zobaczyska. Trzymajcie się, hej!